Witam, nazywam się Wiesław Kozłowski i chciałem wszystkich zaprosić na transmisję na żywo na moim kanale YouTube na Przebudzenie Słowian i Powstanie z Kolan. Dzisiaj, czyli niedziela, godzina 17 na kanale YouTube Przebudzenie Słowian i Powstanie z Kolan. Tematem głównym będzie, jak prawidłowo wizualizować i obrazować pozytywnie. No ja zachęcam do tego, <clears throat> żeby głagolicą, <clears throat> pismem Słowian, gdzie udostępniam za darmo książkę w PDF-ie, zeszyt ćwiczeń i karty do nauki głagolicy. To jest na przykład właśnie ta książka i zeszyt ćwiczeń. I po prostu można pobrać właśnie na kanale YouTube Przebudzenie Słowian i Powstanie z Kolan. Wystarczy włączyć playlistę Głagolica i tam pod ostatnimi filmami w komentarzach znajdziecie linki do pobrania za darmo tych rzeczy. No i właśnie na tej transmisji będę starał mówić właśnie o tym wizualizowaniu, bo to jest bardzo ważne, że teraz właśnie jak masoneria chce <clears throat> oświecona zrealizować swoje plany, no i straszy nas różnymi rzeczami, właśnie to wytłumaczę. Nagonka, oni mają media i po prostu cały czas jesteśmy narażeni na to, żeby po prostu, bo wiele ludzi jest nieświadoma tego, że zapomina o tej wolnej woli, albo nie wierzy po prostu, że mamy wolną wolę i po prostu to jest kluczem do wszystkiego. Nie wiemy, że mamy w ogóle, też jesteśmy nauczeni, że my nie mamy nic do decydowania, jesteśmy tylko takimi pionkami i po prostu mamy takie przekonanie o sobie i nie wierzymy po prostu, <laughs> że mamy nazwę Słowianie od słowa, od mocy słowa i że słowa się po prostu urzeczywistniają, myśli nasze się urzeczywistniają. I chodzi po prostu o to, że te elity, które nami rządzą, po prostu wiedzą o tym, a my nie wiemy i oni nie mają mocy wizualizacji, bo tylko ludzie z duszą mają moc wizualizacji i narzucają nam nasze plany poprzez media i po prostu straszą nas jakimiś rzeczami, że będzie powódź, że będzie alerty na przykład. To wszystko można zablokować. No ja wiem, że to jest, ktoś powie, no świr. No jak można zablokować, jak ma deszcz padać? No naprawdę po prostu <clears throat> Są. <clears throat> My po prostu wiemy tyle, co nauka i ten poziom, powiedzmy, Matrixa, a jest coś takiego jak świat duchowy i to rządzi się całkiem innymi prawami. I po prostu nie mówię o żadnej religii w tym momencie, tylko mówię po prostu, że jest dobro i zło. Na pewnoście zauważyli poprzez swoje życie, że jest dobro i zło. Choćbyście się, nie wiem jak zarzekali, że jesteście <clears throat> ateistami, no to widzicie, że są dobre rzeczy, złe rzeczy, że czasami ludzie są po prostu o tak niskich wibracjach, że po prostu tak jakby tylko chcieli doprowadzić cię do jakichś negatywnych emocji i później nawet nieraz jak są takie sytuacje, że masz do czynienia z taką toksyczną osobą, to po prostu ty nagle jesteś wyczerpany czy wyczerpana, a po prostu ta osoba jest tak jakby jak sarenka. No, taka zdolna do życia po prostu, pełna energii. Więc po prostu no ludzie sobie zdają sprawę, że jest zło, że jest dobro. Tylko po prostu zdają sobie sprawę, że są ludzie toksyczni, którym zależy, żeby czerpać energię. Tylko udają, że tego nie ma, no bo z jakichś tam powodów. Przecież jak ktoś zgwałci na przykład jakieś malutkie dziecko i nawet zabije, to po prostu, no wyobraźcie sobie, czy człowiek z sumieniem by mógł to zrobić. No pewne rzeczy są, ale jak teraz na przykład bym powiedział, że na przykład są ludzie z duszą, a są ciała, które mają pole cienia umysłu i gorszy tak jakby kontakt z duszą i z innymi polami. <clears throat> I są ciała, które nie mają duszy tylko. I właściwie można ich tylko uratować przez to, że mają tam 5-10% z pola ciała po prostu jeszcze tego łączenia, jakby po prostu gdzieś jest ta cząstka istoty żywej. I po prostu, ale ona już praktycznie nie ma szans sobie poradzenia samemu, tylko właśnie ja chcę też powiedzieć o tym, że według tego, co czytałem, a jestem pasjonatem historii praksięg różnych i wynika z Głagolicy, to że wszyscy zeszliśmy na świat po to, naszą misją jest po prostu, żeby uratować dusze, które tu zostały i uratować ciała, które po prostu które są już bez duszy i trzeba przywrócić duszę. I tak samo właśnie najważniejsze jest to, że najważniejsze, żeby sobie po prostu zdać sprawę, że ciało jest świątynią. I na przykład, że jeśli ktoś robi ci krzywdę, jakiś człowiek, no to tak naprawdę to musisz sobie zdać sprawę, że to nie robi ci dusza jego, bo tylko człowiek jest wtedy człowiekiem, istotą żywą, kiedy jest połączony z duszą. Tylko prawdopodobnie jest przejęta przez negatywną energię. I jeśli ty wtedy nienawidzisz te ciało, adresujesz do ciała, nie rozdzielasz tego, no to po prostu jakby obniżasz się, bo ciało jest świątynią. Bo tak samo nie można zabić ciała, bo jeśli byś zabił ciało, na przykład jakiejś wojny i na przykład, żeby przejąć, po prostu żeby przywrócić harmonię, to byśmy chcieli, nie wiem, pozabijać wszystkich tych złych, żeby po prostu naprawić świat. No tak nie naprawimy świata, bo po pierwsze negatywne energie nas krzywdzą, a nie ciała. I po prostu w tym momencie, jeśli zniknie ciało, zabijesz ciało, no to po prostu już przekreślasz szansę duszy na przywrócenie do ciała, czyli dusza zostaje po prostu na ziemi. I to jest raz, a drugie to negatywna energia odradza się w ciągu 5 lat <clears throat> w inne ciało. Więc tutaj po prostu tak cały czas było, że dawaliśmy się wciągać w wojny, dawaliśmy się wciągać w jakieś krwawe powstania, jakieś rewolucje. I teraz właśnie znowu jesteśmy w czasie, gdzie już wiedzą, że ludzie budzą się i widzą tą prawdziwą świadomość, że to trzeba wizualizacją i miłością i brakiem negatywnych emocji, bo ja nie mówię, żebyś, nie wiem, ktoś ci zrobił krzywdę, ktoś ci robi krzywdę jakąś i żebyś ty demona w środku tam kochał. Nie, ty po prostu wiedz, oddzielaj rzeczy, że to jest ciało i ono jest świątynią, bo jest teraz puste, jest negatywną energią, a po prostu negatywnej energii też nie karm nienawiścią, bo ona się karmi niskimi emocjami. Żeby ją wygnać z ciała, to trzeba po prostu nie używać żadnych negatywnych energii i po prostu emocji i tylko po prostu miłością do tego ciała.
I pozytywną wizualizacją. Oni się boją wysokich wibracji, a właśnie głagolica, kody głagolicy są właśnie o takich częstotliwościach. Pozdrawiam jeszcze raz, zapraszam o godzinie 17 na kanale YouTube Przebudzenie Słowian i Powstanie z Kolan. Niedziela dzisiaj. Pozdrawiam.